Zofia Łękawska-Orzechowska, Radio Pryzmat i TVSCKM. Staromiejskie Centrum Kultury Młodzieży serdecznie zaprasza wszystkich spragnionych ciekawych wrażeń artystycznych. Jednym z najważniejszych wydarzeń w czerwcowym kalendarzu jest Noc Teatrów, która odbędzie się 16 czerwca. SCKM-owa Noc Teatrów zaczyna się już o 17. Na początek zaprezentuje się dziecięce studio teatralne Wyjątek, Mówiątek, Śpiewątek w dwóch spektaklach w reżyserii Krystyny Husak-Przybyło: Romeo i Julia oraz Ameryki Ląd. O godzinie 19 zapraszamy na spektakl taneczny T, przygotowany przez grupę Teatr Ciągle w Ruchu, a o 21:30 Angakok, multimedialny performance Mariusza Kolucha, wykorzystujący dźwięk, światło, film, ruch i głos wokalny, a także wielkoformatowe wizualizacje autorstwa Dariusza Tokarczyka. 22 czerwca zaprezentujemy spektakl Rozprzężenie zwrotne według sztuki Rafała Blecharza, a w reżyserii Grzegorza Jurasa. 28 czerwca o godzinie 12 także na scenie SCKM premiera Sennika w wykonaniu zespołu teatralnego Moje Boje. Także w czerwcu kilka wyjątkowych wydarzeń tanecznych. 24 czerwca pokaz Jaskinia Czasu. Wystąpią grupy Feniks, Mały Feniks i Mini Feniks. Młode tancerki będzie można zobaczyć także dzień wcześniej, 23 czerwca podczas wieczoru tanecznego wraz z grupą Agitatus. Warto odwiedzić także galerię zdarzeń. Tam 26 czerwca o godzinie 17 odbędzie się wernisaż wystawy Kolory Światła. Będzie można zobaczyć efekty pracy uczestników warsztatów ceramicznych, witrażowych i decoupage. Więcej informacji na stronie internetowej www.sckm.krakow.pl. Zofia Łękawska-Orzechowska, Radio Pryzmat, TVSCKM.